Dzień dobry. Nazywam się Grzegorz Hibner i jestem z firmy ROTHENBERGER Polska. Dziś chciałbym Wam pokazać akumulatorową giętarkę do rur ROBEND 4000E. Za pomocą naszej giętarki mamy możliwość gięcia rur z miedzi twardej o średnicy do 35 mm lub 1,3 cala oraz rur ze stali nierdzewnej i węglowej o średnicy do 28 mm i 1,1 cala. Gięcie to świetny sposób na zmniejszenie połączeń rurowych. Daje nam to zwiększenie bezpieczeństwa instalacji, możliwość wykonywania łuków przejściowych, odwróconych, odsadek. Gięcie pozwala również na zaoszczędzenie na kształtkach. Giętarkę ROBEND 4000E możemy zastosować w instalacjach sanitarnych, grzewczych, systemach chłodniczych i klimatyzacyjnych, przemyśle oraz w produkcji seryjnej. Ponieważ ROBEND 4000 jest zasilany akumulatorowo, nasza praca jest całkowicie niezależna od zasilania elektrycznego. Praktycznie od razu możemy przystąpić do pracy. Zanim zaczniemy giąć rury, opowiem Wam o samej maszynie. Zaczynając od tej strony. Akumulator KAS 18V 4 Ah. W pełni naładowany daje nam możliwość wykonania do 60 gięć na rurze miedzianej Ø 28 mm. Bezszczotkowy silnik. Włącznik, dźwignia uruchamiania biegu roboczego. Wygodny uchwyt do przenoszenia. 7-stopniowa przekładnia zębatkowa. Wytrzymała aluminiowa obudowa i co ważne, wstępne ustawienie kąta gięcia bez dodatkowych narzędzi. Segmenty gnące z kutego aluminium ze wskaźnikiem kąta gięcia, trzpień mocujący oraz wyprofilowane pryzmy do gięcia rolów. Przed przystąpieniem do pracy pierwsze, co musimy zrobić, to ustawić kąt gięcia rury. Luzujemy pierścień. Ustawiamy sobie kąt na przykład 90 stopni. Dokręcamy pierścień. Następnie mocujemy segment gnący. W naszym przypadku będzie to 28 mm. Wkładamy rurę. Spryskujemy pryzmę środkiem poślizgowym. Zakładamy pryzmę oraz trzpień i przystępujemy do gięcia. Ustawiamy dźwignię roboczą i włączamy urządzenie.
W tym momencie osiągnęliśmy kąt 90 stopni. Włączamy bieg powrotny. Gięcie mamy gotowe. Idealne. Przed przystąpieniem do pracy pierwsze, co musimy zrobić, to ustawić kąt gięcia rury. Luzujemy pierścień. Ustawiamy na przykład 180 stopni. Blokujemy pierścień. Następnie mocujemy segment gnący. Wkładamy rurę. Spryskujemy pryzmę środkiem poślizgowym. Mocujemy pryzmę oraz trzpień. I przystępujemy do gięcia. Ustawiamy dźwignię na bieg roboczy. Włączamy urządzenie. Gięcie mamy gotowe. ROBEND 4000E to oszczędność kształtek, czasu, szybkość pracy i estetyka wykonania bez zagnieceń i zarysowań. Polecam każdemu instalatorowi.